Ewolucyjne, to jest nasz taki mechanizm przetrwania i po prostu tak jest. I jak o tym wiemy, to nam to pomaga w życiu. Czyli jakby to podsumować, to nieszczęście często wynika z połączenia presji jakiejś społecznej, jakiejś wewnętrznej, przekonań naszych, nieprzepracowanych emocji, czyli w ogóle nieradzenia sobie z emocjami, nieumiejętność ich wyrażania, regulacji, automatyzmy, o których też nie mamy pojęcia. W sumie składają się na to różne rzeczy, to jest takie indywidualne. I teraz my często wiemy, czego my chcemy, ale my nie chcemy dać wysiłku. My wolimy mieć wymówki, racjonalizacja, to jest taki mechanizm obronny, bardzo mądry, no, często wykorzystywany przez nas, bo sobie tłumaczymy to jakoś, dlaczego nie możemy tego zrobić, tego pierwszego kroku i to nam działa. Nie wiem, czy na YouTubie się pojawi, to mi powie, czy może już słychać. Bo coś tam się nie opłaca, sobie powiemy, bo jestem za stara, bo nie mam pieniędzy. I teraz czym są te tajemnicze markery somatyczne? Czym to może być? Czy może o tym coś już wiesz, czy nie? Wiemy może nawet zawsze, czy czegoś chcemy, czy nie. Oczywiście jak długo nie słuchamy tego swojego ciała, tych sygnałów, to potem słabo to jest wykrywalne. No ale lekceważymy te sygnały z tego ciała. Markery somatyczne to takie sygnały, które twoje ciało wysyła do mózgu, żeby pomóc ci szybko ocenić, czy coś jest dla ciebie dobre, czy złe. Trochę jak wewnętrzny taki alarm albo zielone światło. Na przykład, kiedy spotykasz kogoś, kto w przeszłości cię zawiódł, coś tam było, to możesz poczuć napięcie w brzuchu, gdzieś tam, wcisk w gardle, cokolwiek. I to może być to. I to może mówić, sygnalizować o czymś. Dzięki tym sygnałom nie musisz za każdym razem długo myśleć i tracić energię, czyli mózg nie chce tej energii tracić, bo ciało już daje podpowiedź, co wybrać. Czasem oczywiście to może nas zmylić, jak źle to interpretujemy. Kiedy coś nas kiedyś mocno zraziło, to wtedy możemy mieć niepotrzebny lęk albo niechęć, a sytuacja jest bezpieczna i my to wtedy nie interpretujemy poprawnie, bo nie znamy siebie. Czyli organizm pamięta stare emocje i pomaga nam podejmować decyzje, ale nie zawsze idealnie. Warto nauczyć się je rozpoznawać, sprawdzać, czy nasze reakcje są naprawdę adekwatne do sytuacji, do tu i teraz, do logiczne. Bo my podejmujemy decyzje Według Antonio Damasio i według tego, co odkrył, czyli tych markerów somatycznych, to my podejmujemy te decyzje w kontakcie z ciałem. One nie mogą być podejmowane poprawnie, jak nie ma tego kontaktu z ciałem, czy jak nie bierzemy tego pod uwagę. Czyli jest to pojęcie, które wprowadził właśnie neurolog Antonio Damasio i opisał specjalny rodzaj uczuć i fizjologicznych sygnałów generowanych na podstawie wcześniejszych jakichś tam doświadczeń i emocjonalnych, i to płynie z ciała i to informuje mózg, to przewiduje konsekwencje podejmowanych decyzji. W praktyce markery somatyczne działają jak takie emocjonalne dzwonki alarmowe albo bodźce zachęty. Upraszcza to proces decyzyjny, pomaga to szybko oceniać, czy ta opcja, czy tamta opcja. One powstają w obszarze mózgu, w korze, tak zwanej brzuszno-przyśrodkowo-przedczołowej, w korze po prostu. Na przykład po niebezpiecznym doświadczeniu taki marker powoduje, że w podobnych przyszłych sytuacjach ciało reaguje nieprzyjemnie, ostrzega nas przed potencjalnym zagrożeniem. A pozytywne doświadczenie odwrotnie. I dzięki tym takim markerom działamy szybciej, efektywniej. No i teraz tak, eksperyment, który przeprowadził Antonio Damasio z pacjentami z uszkodzonym tym miejscem w mózgu, w tej korze przedczołowej, przyśrodkowej. Pacjenci z tym obszarem uszkodzonym mieli trudności z podejmowaniem decyzji racjonalnych. Mimo, i uwaga, że ich zdolności intelektualne nie były naruszone. Po prostu nie potrafili zapobiegać podejmowaniu takich jakichś ryzykownych wyborów, bo im brakowało emocjonalnych sygnałów ostrzegawczych z ciała. Oczywiście jest tu ryzyko, możemy fałszywie to robić, czyli te markery powstają na podstawie wcześniejszych doświadczeń, a czasem traumatycznych, negatywnych, ale jeśli w przyszłości jakaś sytuacja została skojarzona z niebezpieczeństwem w podobnych, ale bezpiecznych okolicznościach, to może nas wystraszyć to. Więc po to jest potrzebne dobre rozpoznanie tego, czyli dobre połączenie z sobą, tak w skrócie mówiąc, nie? Czyli podsumowując, jest coś takiego, że my z tego ciała czerpiemy i jeżeli my chcemy teraz zmiany w życiu, jeżeli nie jestem w życiu szczęśliwa, jeśli mam nieciekawe relacje, jeśli nie podoba mi się w ogóle moje życie, byłam w tym miejscu, wiem jak to jest i wiem jak się dokonuje zmiany, jakie są po kolei na drodze, jakie stoją bariery, przeszkody, trudności. I wiem, że to jest możliwe. Trzeba zrobić tak, żeby dobrze rozpoznać się w tym, w czym się jest, a w czym się chce być i wziąć odpowiedzialność za swoje życie i wtedy dopiero możliwa jest ta zmiana, bo my często nie mamy tej odpowiedzialności, my raczej przerzucamy. Dlatego obserwacja siebie i swoich sygnałów z ciała. Obserwacja, jak my podejmujemy decyzje, miejsce prawdy jak jest, a jak ma być, czy wiem to, dopiero wtedy zaczynamy świadome zmiany w życiu. Czyli zapraszam na warsztaty w ogóle 10 listopada, ale też w ogóle na wszystkie warsztaty, które robię o schematach i o tym właśnie, bo to jest tak, że tak jakby ta zmiana, ona najpierw się w nas dzieje. Często właśnie myślą ludzie, że tam na zewnątrz te zmiany, a to nie zadzieje się na zewnątrz, jak najpierw nie zaczniemy od środka. To nie są jakieś porzekadła czy jakieś tam czary-mary, tylko tak to właśnie działa. Więc polecam obserwowanie siebie po to, żeby wiedzieć o sobie i dopiero wtedy podejmować decyzję, no, czego ja chcę albo czemu jestem w tym miejscu, bo to wszystko później widać, jak się bierze odpowiedzialność za siebie, za swoje decyzje, że przyszłam, nawet jak jesteś osobą nieszczęśliwą, wszystko jest nie tak, to się stało na... To nie są jakieś... To może się wydawać tak, że taki los. Mi się też tak wydawało, że nic nie mogę zrobić, nie widziałam w ogóle rozwiązań, ani nie wierzyłam w siebie, ale jak przyjrzysz się tam, tej całej drodze do miejsca, w którym jesteś, to zauważysz, że to się tak stało na podstawie twoich decyzji bądź braku decyzji. Po prostu tak w skrócie, tak to działa. I to można wszystko odwrócić. I życzę Ci tego i zapraszam na moje warsztaty. Link w komentarzu, można się zapisać, można spróbować tego doświadczyć na sobie. Czy na YouTubie było mnie słychać teraz? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Więc wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia. Ciekawa jestem, czy mi w ogóle na tym fejsie było słychać. Bo jakby mi się tu kręci kółko <laughs> i tu pokazuje, że jeszcze nie wystartowałam. Okay. Wszystkiego dobrego.